Tym filmem rozpoczniemy sobie nową serię, która będzie prowadzona na większym luziku. Daj znać w komentarzach, co w ogóle myślisz o takim podejściu do nagrywania odcinków. Całą serię zaczniemy od programu Inkscape. Słyszałem, że wiele osób chciałoby się dowiedzieć, jak on w ogóle działa, więc teraz jest do tego idealna okazja. Inkscape jest programem do edycji grafiki wektorowej, czyli nie mamy tutaj pikseli, a operujemy na kształtach geometrycznych. Program ten sprawdzi się idealnie przy tworzeniu loga albo różnego rodzaju ikonek. No dobra, zaczynamy od pobrania Inkscape'a. Żeby to zrobić, przejdź na stronę inkscape kropka org i kliknij przycisk Download Now. Tutaj klikasz zwyczajnie na ikonkę swojego systemu operacyjnego. Mam nadzieję, że wiesz, jaki akurat używasz. U mnie jest to Windows, a Windowsy są trzydziestodwu- i sześćdziesięcioczterobitowe. Zdecydowana większość z nich jest jednak sześćdziesięcioczterobitowa. Ja wiem, że mam sześćdziesiąt cztery bit, więc klikam ikonkę z lewej strony. Ostatnim krokiem jest wybranie formatu, w jakim instalator zostanie pobrany. Tutaj w sumie nie ma za bardzo różnicy. Kliknij exe i czekaj na pobranie. Gdy instalator się pobierze, to przeprowadzi cię przez wszystkie wymagane kroki, aby go zainstalować. Po tym wszystkim pokaże się takie okno. To jest właśnie Inkscape. Jego interfejs jest dosyć prosty, jak widać, ale ma dużo różnych guziczków i narzędzi, z których jeszcze nie korzystaliśmy i nie za bardzo wiadomo, o co w nich może chodzić. Ale na spokojnie, wszystko poznamy, tylko na początku bym proponował wejść w menu Edit i przejść do Preferences. Jak widzisz, wszystko tutaj jest w języku angielskim. My jesteśmy z Polski, więc raczej obstawiam, że wolałbyś interfejs po polsku. Kliknij tutaj na zmianę języka i zleć trochę niżej, znajdź polski. Klikamy polski, no i w sumie nic się nie zmieniło. Stało się tak, ponieważ Inkscape potrzebuje restartu, żeby wczytać polski język, więc zamknij to okno i zamknij Inkscape'a. Włącz go ponownie, no i sukces. Mamy wszystko po polsku. Plik, edycja, widok, warstwa, to jest chyba po polsku, tak mi się zdaje przynajmniej. Więc wróćmy znowu do edycja, ustawienia i tym razem przejdź jeszcze do motyw. Tutaj znajdują się takie całkiem przydatne ustawienia, na przykład użyj ciemnego motywu. To robi dokładnie to, co mówi jego nazwa, czyli zmienia cały interfejs na ciemny. Według mnie to jest zdecydowanie przyjemniejsze dla oczu, no i trochę ładniej wygląda. Tylko minus jest taki, że po lewej stronie niektóre ikonki są czarne, a czarny kolor na czarnym tle to raczej słabe połączenie. Dlatego proponuję włączyć użyj ikon symbolicznych. To przerobi nam wszystkie ikonki na czarno-białe. To jest niby fajnie, bo widzimy każdą ikonkę osobno, ale minus jest znowu taki, że wszystkie są identycznego koloru i może się trochę to mieszać jednak. Dlatego jak klikniesz tutaj korzystanie z ikon systemowych pod zmianą motywu ikon i wybierzesz multicolor, to wszystkie ikonki powinny się bardzo ładnie ułożyć, bazując na kolorach. Każda grupa narzędzi będzie miała przypisany inny kolor, co zdecydowanie ułatwi sprawę.
No dobra, to nie ma co dłużej siedzieć w ustawieniach. Przejdźmy do zabawy Inkscape'em. Zamknij to okno. To, co widzisz tutaj na środku, to obszar roboczy, czyli taka kartka, na którą będziemy wrzucać swoje piękne dzieła. Jakieś obrazki, wszystko co będziemy robić, będziemy robili wewnątrz tej kartki. I później to będziemy mogli sobie zapisać do pliku. Ale pierwszym krokiem, żeby w ogóle cokolwiek zrobić, powinno być raczej zapoznanie się ze sterowaniem. Czyli jest tak, wciśnij kontrol na klawiaturze i kręć kółkiem w myszce. Dzięki temu mamy przybliżanie i oddalanie widoku. A jak puścisz kontrol, klikniesz i przytrzymasz kulkę w myszce, teraz będziemy poruszać myszką, to widok się będzie przesuwał. Czyli raczej prosta sprawa. Kontrol, kółko, przybliżanie, oddalanie. Samo kółko, przemieszczanie. I to jest wszystko z nawigacji. Teraz może zajmijmy się jakimiś narzędziami. Wszystkie obrazy, jakie będziemy tworzyć, będą bazowały na jakichś kwadratach, kółkach i różnych dziwnych kształtach. Do ich dodawania są przeznaczone specjalne narzędzia z lewej strony oznaczone tym kolorem różowym czy fioletowym, no te na samej górze. Pierwsze jest narzędzie prostokąt. Kliknij na to i teraz myszka zmieniła kolor. To oznacza, że mamy aktualnie aktywne narzędzie prostokąt. Kliknij i przeciągnij, aby narysować prostokąt. No i mamy nasz obiekt. Możesz ich rysować ile chcesz i w dowolnym miejscu, nawet nie musi być na tym obszarze roboczym. Możesz to rysować w dowolnym miejscu w Inkscape'ie. Przybliżmy się do jednego takiego. I teraz patrz, że niezależnie jak bardzo byśmy się starali, to raczej nie wyjdzie nam idealny kwadrat z tego narzędzia prostokąt. Na szczęście, jak klikniesz, przeciągniesz i jednocześnie będziesz trzymał klawisz kontrol, to zrobi się idealny kwadracik, bez żadnego wysiłku. A jak klikniesz, przeciągniesz i przytrzymasz Shift, to ten kwadrat będzie się rysował od samego środka tam, gdzie kliknęliśmy. Czyli tak, kontrol, Shift, klikam, przeciągam i rysuje się od środka. A sam kontrol, klikam, przeciągam, rysuje się od boku. Myślę, że widać różnicę. Podobnie to działa z narzędziem okrąg. Klikasz, przeciągasz, mamy okrąg. Klikasz, przeciągasz z kontrolem, mamy idealny okrąg, a klikasz, przeciągasz z shiftem i kontrolem, mamy idealny okrąg od środka. Później jest jeszcze takie coś jak gwiazda i wielokąt. Tutaj też raczej nie ma zbytniej filozofii. Gwiazda rysuje gwiazdę, a wielokąt rysuje wielokąt. Dodatkowo mamy na samej górze ustawienia, które pozwalają nam kontrolować to, co aktualnie rysujemy. Ten wielokąt, jak widać, ma pięć wierzchołków, czy pięć narożników, tak jak tutaj jest to nazwane. Jak to zwiększysz, to on się zaktualizuje i będzie miał więcej tych wierzchołków. Dodatkowo są opcje takie jak zaokrąglenie, która zaokrągla każdy z wierzchołków, i deformacja losowa, Dzięki czemu dostajemy takie coś. Nawet nie wiem, jak to nazwać. Ale ostatni przycisk na samej górze przywraca ustawienia domyślne. Czyli jeżeli coś zepsujemy, to zawsze możemy sobie kliknąć powróć. No dobra, umiemy już rysować kształty, umiemy się poruszać po całym interfejsie, ale teraz chyba powinniśmy poznać, jak zmieniać kolory tym poszczególnym obiektom. Przybliż sobie do jednej takiej gwiazdki i pewnie zauważyłeś, że na samym dole mamy różne, różne kolorki. Kliknij na jeden z nich. I bęk. Gwiazdka dostała inne wypełnienie. I tak samo to działa w innych obiektach, czyli kliknę sobie na ten prostokąt i wybiorę jakiś pomarańczowy. No i zrobiliśmy pomarańczowy prostokąt. Ale jeżeli wybiorę tą gwiazdkę ponownie, przytrzymam Shift i kliknę sobie na ten ciemny kolor. Bum. Pojawił się kontur, czyli klikając lewym przyciskiem myszy zmieniamy wypełnienie, a klikając lewym przyciskiem myszy jednocześnie trzymając Shift zmieniamy kolor konturu. No i to tyle w sumie w tym pierwszym odcinku. Poznaliśmy sposoby przemieszczania się po programie, ustawiliśmy go tak, żeby troszkę ładniej wyglądał. No i w kolejnym odcinku powinniśmy raczej zająć się poznawaniem kolejnych narzędzi. Więc do usłyszenia następnym razem.